Idziemy na wesele. Chodor będzie tańczył breka dla, dla młodych. Tak będzie wyglądał taniec. Połamaniec. Breakdance. Zostaliśmy zaproszeni na muzułmańskie wesele. Jedyny szkopuł taki, że wyglądamy jak prawdziwe polskie dresy. Ubiór Piotrusia, koszulka termo, termoaktywna. Prawdziwy dres z bazaru i buty kupione gdzie?
Intersporcie za cztery dyszki.
W Intersporcie za cztery dyszki. I teraz ja. Koszulka najeczki, spodnie polarowe, najtańsze z bazarku, piętnaście złotych.
piętnaście złotych.
No i buty Kalenji z Decathlonu za sześćdziesiąt złotych. I taki tak zwany dress code nas obowiązuje.
Będziemy robić za fotografów profesjonalnych.
Tak, nasz gość potwierdził, że będziemy wyglądać jak idioci. Ale cóż, będziemy się bawić, najemy się za darmo i powyrywamy dupeczki.
Dodatkowo jeszcze dwie gęby do wyżywienia. Także czterysta złotych straty na weselu.
Piotrek zestresowany. Dopiero wesele się zaczyna. Ja też siedzę tutaj z biznesmenami, nie wiem, co się dzieje. W dresie siedzimy, wstyd taki, że szok.
No way.
Każdy do nas zagaduje, każdy chce się dowiedzieć, kim jesteśmy, co tu robimy. Jest pan. O, <laughs> pan młody nie mówi, it's not a picture. Everybody smiling. Zobaczcie, jak fajnie jest na muzułmańskim weselu.
Dzieciaki ciągle za mną chodzą. Hello, children! Hello, children! Hello! Hello!
How are you?
Hello! Hello! Hello!
How are you?
I'm fine, and you?
I'm fine, thank you. And you?
I'm fine.
What's your name?
My name is Paweł. Zawsze mamy swoich wielbicieli w Iranie. To są jedni z nich.
You speak Farsi?
No, I don't speak Farsi.
Hi.
<laughs>